Czytelnikiem sztafet jestem od przyjazdu do Stalowej Woli w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Wówczas to było socjalistyczne tempo. No wszyscy tą gazetę to niemal była konieczność, bo to było wszystko o hucie, była gazeta zakładowa. I co się działo w hucie, to wszystko pisano w tej gazecie. Na każdy wydział przychodziły, zresztą e, każdy prenumerował tą gazetę. Duże było czytelników, było bardzo dużo. Wszyscy ci, co pracowali z wioski, czasami to była jedyna gazeta, gdzie, gdzie ludzie czytali. Powiedzmy w szatniach zawsze na stole leżała gazeta, na wolnym czasie. No by pisało wszystko o, nie tylko hucie, ale o mieście Stalowa Wola, czasami o Nisku czy Janowie Lubelskim. Cały czas czuliśmy tutaj spojrzeć do gazety, to czuliśmy, że jest tutaj ta więź gazety z miastem. Ta, ta gazeta była sztafeta, na, to nawet mogę powiedzieć, że na drugim miejscu zawsze było Nowiny Rzeszowskie, a na pierwszym miejscu jednak była sztafeta. To czyli przedtem to było socjalistyczne tempo. No bo wszystko tam było i naczelny dyrektor, zarządzenia różne, o których człowiek czasami nie wiedział, tylko dowiadywał się ze sztafety. Jeśli chodzi o zakład, to była dobra sprawa informacyjna dla wszystkich. Były wykazani ludzie. No i każdy jakoś się starał, no wywiad ze sztafecie to jakoś każdego tak podnosiło na duchu, drugi trochę jakoś tak może, no choroba, dlaczego on, a mnie nie wyróżniono? No wydawało się, kto pisany jest w sztafecie, to czuł się wyróżniony, jakby dostał medal. Gazeta dużo bardzo pisała o produkcji, no bo to był jedna gazeta zakładowa i to był priorytet ten czas dla gazety. Przemianowano ją później, jak transformacja była w Polsce, przemianowano ją później na sztafetę, chociaż wyrosła jej z boku druga gazeta Feta, ale konkurencji nie wytrzymała i padła. A sztafeta nadal się trzyma. No i z czego życzę jej, <laughs> aby nadal się trzymała, bo to jednak pismo jest dla Stalowej potrzebne i każdy kupuje, mówi, chce się coś dowiedzieć, czego nie do tego, to wiem, że zawsze w sztafecie jest, a tym bardziej bardzo każdy lubi czytać nekrologii, bo to już jesteśmy w tym wieku, gdzie o kupie gazet, kto to umarł, już kto o choroba i dyskusja. Od razu jest już ten umarł, ten umarł. Jest to bardzo trafne, że się pisze nekrologii tutaj z tego regionu.
To ja czytam sztafetę od deski, tak się mówi, od deski do deski. No każdy artykuł coś pisze o Stalowej, mnie zaciekawia. Każdy jeden artykuł. Obojętnie, no przecież to jest gazeta nasza, dla nas, no to trzeba ją przeczytać, bo wszystkiego ani w telewizji, ani w radiu tego nie usłyszymy. A w gazecie mam, szczególnie czasami są dokładne wyliczenia, są to, co mnie akurat ciekawi. Nazwiska zawsze, bo tutaj jak słyszymy w radiu, powie człowiek zaraz zapomni, a tutaj mam jednak, mogę sobie wyciąć artykuł, sztafetę zostawić. Dobrze, że pisze sztafeta również o domach kultury, o kulturze. Dobrze byłoby, żeby zacząć też więcej pisać o seniorach. Jednak ci ludzie wypracowani w Stalowej Woli, żeby, do, żeby jednak dostali to uznanie jednak za tą pracę, za wybudowanie Stalowej Woli. No to cóż, podobno w tym w maju, teraz w tym roku jest rocznica, która sztafety. To pozostaje mi tylko życzyć sztafecie, całemu zespołowi redakcyjnemu, no wysokich lotów. Niech dalej tak ciągną jak teraz, a jeszcze lepiej. <laughs> A jeszcze to będziemy, wszyscy będą zadowoleni, radzi. No i gazeta niech się rozrasta, niech więcej, więcej stronic niech ma <laughs> jeszcze.